Pokazy karate, kaskaderów z Rzeszowa, ryk silników i rockowe koncerty. Tak pokrótce można podsumować to, co działo się na motopikniku zorganizowanym przez Stowarzyszenie Moto ND nad zalewem w Nowej Dębie. Był to pierwszy motopiknik w historii miasta i gminy Nowa Dęba. Jego pomysłodawcami byli członkowie świeżo powstałego Stowarzyszenia Moto ND, a współorganizatorami Urząd Miasta i Gminy, Samorządowy Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Samorządowy Ośrodek Kultury.
Żeby zdobyć ludzi zaufanie, a chcemy naprawdę nieść dobrą, bezpieczną jazdę, no musieliśmy jakoś pokazać, że można zrobić nawet w tak niedużym mieście jakąś fajną inicjatywę i dla dzieci, i dla motocyklistów. No i to był taki największy taki powód, żeby też promować miasto i gminę Nowa Dęba.
Stowarzyszenie Moto ND funkcjonuje od grudnia ubiegłego roku i chęci do działania mu nie brakuje.
Sami ludzie przyszli, którzy mieli po prostu czas, dobre serce, żeby działać wspólnie. Na razie nas jest 13, to jest wystarczy. 13 osób, którzy zawsze są i zawsze chcą pomóc coś bezinteresownie, bo jesteśmy zwykłym stowarzyszeniem, które nie ma żadnych profitów, wszystko jest z datków i z własnych funduszy prywatnych. 13 osób też jest dużo, nieraz jest 100 osób i wie pani, jak to funkcjonuje. Myślę, że takie przykłady, takie eventy i dla dzieci, dla młodzieży chcemy promować bezpieczną jazdę. To jest taki nasz główny cel. Dla motocyklistów, młodych zwłaszcza motocyklistów, każdy jakiś ma tam doświadczenie. I no, taką formą chcemy się przebić.
Podczas imprezy nad Nowodębskim Zalewem można było podziwiać motocykle i przygotowane specjalnie na tą okazję widowiskowe pokazy stuntów w wykonaniu kaskaderów z Rzeszowa. Na uczestników wydarzenia czekały koncerty rockowych zespołów, pokaz karate i broni myśliwskiej. Swoje stoisko mieli także tarnobrzescy policjanci. Nie zabrakło strefy gastronomicznej i zawsze wyczekiwanych przez najmłodszych dmuchanych zjeżdżalni. Była to dobra okazja do rozmów i nawiązania nowych znajomości. W końcu miłośników motocykli w okolicy nie brakuje.
Szwagier tu pracuje. <laughs> No to samo z siebie ciekawe, ale w ogóle w tym roku nie było pogody. To nie to, że to jest zły zlot, to jest bardzo fajny zlot, bo kameralnie, bo spokojnie, bo nie zawsze tak jest. <laughs> No warto się zawsze przejechać, przepieprzyć troszkę rozumek.
A długo już pan jeździ na motocyklu?
To jest córka. No, miała, nie wiem, była mała, jak już jeździła tym motorkiem.
Czyli
<laughs>
Aha, czyli takie rodzinne wypady też.
No bo, no tak, zawsze rodzinne.
Jest na co popatrzeć, jest piękna pogoda, było blisko i żal było nie skorzystać z takiej imprezy. I jest masa różnych motocykli, więc jakbym chciała zmieniać, to jest na co popatrzeć. To jest moja pierwsza impreza taka, bo przeważnie jeżdżę z mężem na wycieczki.
Jak zapowiadają organizatorzy, motocyklowa impreza ma mieć charakter cykliczny.